Hał, hał, hał! O nie, ten piesek nie może umrzeć!
Miau, miau.
Kocie, czy ty możesz w końcu mi jakoś pomóc? Hał, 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 hał! Panie piesku, naprawdę trudno mi to powiedzieć, ale... Piesek, piesek! Ho! Ja nie wierzę, to naprawdę się stało! Hał, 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 B!
Nie ma takiej opcji, szybko ucieczka! Hał, hał, hał!
Piesku, stój, to naprawdę niebezpieczne, ktoś może cię potrącić!
Co mamo i tato, jak to niebezpieczne? Hał, hał! O!
To czas na eksperymencik!
Hał, hał, hał!
Hał, hał, hał!
Ale rodzice, poczekajcie, przecież nic mi się nie stało!
Nie, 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 czy mi się przesłyszało, czy ten pies mówi?
Posłuchajcie, ja nie jestem takim zwykłym psem. Ja nazywam się My Talking Ben!
Hał, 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 hał!
Nie no, ja zaraz po prostu zemdleję!
Ale poczekajcie, mamo, tato, o co chodzi? I halo lekarze! No nie, co ja teraz zrobię? Ła, ła. <laughs> Mama i tata!
Ha! Nie no, nie gadaj, ktoś wyrzucił swojego pieska pod szpitalem?
Hał, hał, proszę pomóż, naprawdę zimno!
Poczekaj, co, gadający pies? Hijo! Ale idziesz ze mną, słodki piesku!
Okej, kochani, słuchajcie, to jest ona! Taka słodka i piękna, kocham ją, to moja crush! I słuchajcie, ona ostatnio w przedszkolu gubiła swoją zabawkę! Więc dlatego kupiłem dla niej ten prezent! I przy okazji jeszcze wyznam jej moją miłość! Okej, dobra, więc może podejdźmy, naprawdę się stresuję. Vera, bo mam dla ciebie! Ha!
Rozumiesz, to ona jest moja!
Ale Boli, poczekaj, ja...
Oddawaj to teraz, głupi psie!
Ej, poczekaj, ja wcale nie jestem głupi!
To dla ciebie prezent, Vera!
Nie, poczekaj, stójcie, to jest moje!
Nie no, żartujecie sobie ze mnie, znowu mam to samo!
Wow, naprawdę dziękuję! Jesteś najlepszy, Bully!
Nie no, Buli, to są już jakieś żarty!
Dlaczego ty mi to zrobiłeś?
Vera, chciałabyś może pójść ze mną na randkę?
Tak, tak! Będę na ciebie czekała, Buliu!
O mój Boże, Vera, co ty zrobiłaś?
Rozumiesz, to psie nigdy nie będzie twoja! Jesteś głupim, dziwacznym, śmierdzącym i obrzydliwym głupim psem!
Buli, naprawdę ci radzę, przestań mnie denerwować!
Przegryw Talking Ben!
Nie no, teraz już przesadziłeś, om nom nom nom, pyszny Buli!
Ała, proszę zostaw mnie, to naprawdę boli!
Ha!
<laughs>
Dlaczego to zrobiłeś? Ty mnie ugryzłeś, Ben!
O nie, Bully naprawdę nie poniosły emocje, przepraszam. Bobuksy, bobuksy, bobuksy.
Stop!
Poczekaj, My Talking Ben.
Drake! Milion Robux dla ciebie, widzu, i przeżycie! Za suba i łapkę!
Ehm.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden! Wasze milion Robux!
I oczywiście przeżycie.
Co ty robisz, Ben?
Jasno ci powiedziałam, przecież miałeś nikogo nie gryźć! Nie, niech pani poczeka, to naprawdę nie było tak, jak pani myśli.
Zostajesz z przedszkola!
Wyrzucony! Co, co, ale jak to, że ja wyrzucony?
Nie rozumiesz, nikt tutaj cię nie chce!
Wiesz co, myślałem, że jesteś fajniejszy!
Nikt ciebie tutaj nie potrzebuje!
Dobra, wiecie co, niech wam będzie, idę stąd! Nie no, mam już tego naprawdę dość, Bully zabrał mi dziewczynę i nikt mnie tam już nie lubi! Co ja teraz zrobię? Okej, kochani, słuchajcie! Okolica jest czysta!
I do tego jestem taki głodny!
Więc po cichu podejdźmy do tego śmietnika i weźmy jakieś dobre jedzonko! Uhu, udało się, mam burgerka!
Już nie masz! <laughs>
Nie no, serio, znowu to samo!
Czy wy sobie ze mnie już po prostu żartujecie?
Ha!
Hej, my Talking Ben!
Posłuchaj, możemy ci pomóc!
Nie, poczekaj, czy mi się coś przewidziało? My Talking Angela i My Talking Tom!
Poczekaj, gadający pies!
Poczekaj, gadający pies!
Ha, ha, ha! No bardzo śmieszne, bo wcale mnie nie znacie.
Ale poczekaj, My Talking Angela i My Talking Tom, jak wy niby chcecie mi pomóc?
Okradniemy razem sklep!
Ale poczekaj, jak co? Y, ee?
Nie gadaj i chodź za nami!
Okej, dobra, niech będzie. Mam naprawdę złe przeczucia. E, poczekaj, halo, co się właśnie stało? Gdzie poszedł Talking Angela i Talking Tom?
Cicho, Ben!
Nie no, poczekaj, nie gadajcie. To wy Talking Angela i Talking Tom?
Zamknij się, Ben!
Tak, tak.
Okej, szybko do sklepu.
Okej, dobra, oby oni się nie skapli, musimy ukraść jakieś jedzenie.
Hej, stójcie! Zwierzęta nie mają wstępu!
Tutaj O, o.
E, proszę pani, bo ja jestem niewidomy i ten piesek to nasz przewodnik!
O, okej.
Naprawdę przepraszam. Okej, dobra, słuchajcie, to jest misja życia, musimy ukraść jakieś dobre jedzenie.
Mega sus!
Ja nie wierzę, że to naprawdę się udaje, okej, bierzmy banana.
Poczekaj, co tutaj robi ten ogromny banan?
Okej, dobra, jabłko. Ja naprawdę nie wierzę, że to się udaje, okej, weźmy te batoniki. Woda, mleko. O nie, o nie, o nie, o nie. W tym sklepie jest policja.
Ja nie mogę, cicho bądź głupi by!
Ale okej, dobry pomysł, po cichu wyjdźmy tak, żeby ten policjant nie zauważył.
Hej, wy stójcie! Hej, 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 policjancie! Wyglądacie mega sus!
Ale poczekaj, jak to? Przecież my nic nie robimy! Nie, nie gadajcie, co ona zrobiła. Czemu ona się odezwała?
Poczekaj, co twój brzuch mówi?
Jesteśmy
W niebezpieczeństwie. Aciu!
Ręce do góry, głupie zwierzęto!
Posłuchaj, nie ma takiej opcji! Um, nom, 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 nom. Szybko, to jest okazja, uciekajcie! A, uciekajmy szybko!
A, uciekajmy szybko!
O, tak, szybko uciekajmy! O, o.
Idziesz ze mną, gadający psie!
Ale poczekaj, o co ci chodzi? Gdzie my idziemy?
Idziesz do Brookhaven więzienia!
La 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 la.
Tu! Nie, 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 poczekaj, czy mi się przesłyszało? Tylko nie ten głupi policjant!
Czas na kolejne telefony, Talking Ben!
Nie no, znowu to są, mam już tego dość, tylko
Yes, no, ej, ha, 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 ha.
Posłuchaj, nasza aplikacja ma już milion pobrań!
Okej, dobra, niech będzie. Ben?
You don't love God!
Yes!
God is good. Oh, God is great.
No! Eee! Co się tutaj dzieje?
Eee, naprawdę nic, proszę pana, eee.
Nie, policjancie, przestań kłamać, to nie jest prawda!
Poczekaj, ale co tutaj robi pięć kartonów, które się ruszają? Co?
O, dokładnie ten głupi policjant wykorzystuje mnie do zarabiania pieniędzy!
Wiedziałem!
Nie no, nie gadaj, że w końcu ten głupi policjant został przyłapany!
Okej, idziesz ze mną, B!
Nie gadaj ci, to naprawdę się dzieje! Opuszczę to okropne więzienie!
Wejdź do samochodu!
Okej, i siup! Ja nie wierzę, po prostu w końcu będę miał święty spokój! Poczekaj, ale co to jest za miejsce?
Teraz, Ben!
Będziesz tutaj bezpieczny, mój piesku! Ja nie mogę, w końcu będę normalnym psem w normalnym domu!
Ale okej, dobra, zejdźmy na dół i pójdźmy...
Nie, poczekaj, czy mi się coś przewidziało? Talking Ben i Talking Angela za kratami? Poczekajcie, dlaczego wy jesteście w więzieniu? I dlaczego ty masz broń? Do celi teraz! Ale czemu nie au! Udało się! Mam już wszystkie gadające zwierzęta! Ale co, dlaczego i co ty od nas chcesz? To czas na eksperymenty! Co, co, jakie eksperymenty? O czym ten dziwny naukowiec mówi?
Ale to mi Angela! Co teraz?
To jest już nasz koniec!
I już my wszyscy nie uciekniemy.
Poczekaj, Angela! Czy ty właśnie przeszłaś przez te kraty?
Tak, a co?
Angela i Tom! Dlaczego wy po prostu nie wyjdziecie, jak możecie przecież przejść przez kraty?
Ej!
To dobry pomysł.
Nie no, ja po prostu tutaj nie wytrzymam.
Okej, dobra, biegnę po kartę.
O, jest dobra, wróciła!
I jesteśmy wolni! Czas na eksperymenty! Ej, co wy robicie?
Um, dom, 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 dom!
Au, stójcie!
Okej, dobra, szybko uciekamy, bo z tego co widzę, to jego dom się podpalił. Okej, dobra, siup, au! Bo to zaraz wybuchnie!
Głupie gadające zwierzęta!
Hał, hał, hał!